Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj, kochani, u nas taka pogoda, że po prostu no, byłam, byłam na zakupach, bo musiałam, już zwlekałam <laughs> dzień za dniem. Jak nie musiałam, nie wychodziłam, ale dzisiaj już musiałam i nie było to miłe. Chociaż szczeliłam się w okienko pogodowe i całkiem w tym momencie nie padało, no więc tyle mojego szczęścia. No i byłam też dlatego, że <laughs> słuchajcie, miałam do odebrania moją paczuszkę i zaraz ją tutaj z Wami otworzę. Chciałam najpierw skończyć broszkę, którą szyłam, a skoń- uszyłam właśnie takiego fioletowego motyla, ważkę, jak tam różnie nazywacie. Chciałam skończyć, żeby Wam pokazać raz, że chciałam Wam pokazać, zanim otworzę paczkę, bo chciałam ją otworzyć z Wami, a dwa, że y, mam y, zamówienia na następne broszki i po prostu y, no muszę się brać. No, słuchajcie. Y, jestem też w trakcie malowania obrazu, czego już Wam nie, y, nie pokazywałam na, y, na wizji y, i y, tutaj nad nim jeszcze będę pracować w dalszym ciągu. Ale póki co obraz wygląda tak. No i ta twarz mnie nie zadawala, więc będę jeszcze nad nią pracowała. Tutaj ta osoba stoi za takim krzakiem, bukietem hortensji. I tak, coś mi tu jeszcze nie gra. Twarz wydaje mi się za ciemna, więc na pewno jeszcze będę tutaj nad nią pracowała, żeby, no wiecie, no przynajmniej, przynajmniej ja muszę być na jakimś poziomie zadowolenia ze swojej pracy, żeby mogła ją przekazać dalej. A póki co to jeszcze nie jestem. Więc tak. Dobra. Ja sobie zrobiłam kawkę, którą już sączę od jakiegoś czasu, kończąc e, tą broszkę. Ta broszka oczywiście nie była szyta na zamówienie, więc jest dostępna. Słuchajcie, kolory fioletu. A ja już nie mogę się doczekać, co jest w mojej paczce, więc biorę narzędzie i zaglądamy. <laughs> Jak nie trudno się domyślić, w paczce będą rzeczy potrzebne do szycia, ale wiem, że niektórzy lubią oglądać takie otwieranie paczek, więc co Wam będę żałować czegoś takiego. O.
I tu pierwszą rzeczą, którą wyciągnęłam, jest czarny filc. I to jest filc, który się przydaje właśnie do wyszywania broszek. I teraz na ten filc to możemy wyciągnąć sobie pozostałe rzeczy. Będzie wtedy, tu mam y, oczywiście y, specyfikację i rachunek. Całkiem fajnie, bo wtedy będę widziała, jaki konkretny wzór, jak, jak się nazywa i gdzie go można zamówić, jeśli bym chciała powielić zamówienie. Więc to zostanie ze mną. A tutaj mamy tak. Słuchajcie, ta garstka kosztowała <laughs> osiemdziesiąt złotych. Więc yy, dobra. Muszę się jakoś dostać. I tu mamy różne ko-, y, kolory tych moich koralików. Jest popiel, jest y, taki świetlisty granat, y, ciemna zieleń, żółć, bo teraz już y, przy zbliżającej się Wielkanocy i świętach i w ogóle wiośnie, mam nadzieję, że y, będę też szyła w takich, takich żywych, wiosennych kolorach broszki. Tutaj mam czarne koraliki, co oczywiście mi się teraz przyda, bo właśnie mam zamówienie na czarną broszkę ze złotym. O, a propos złotego, mam złote, turkusowe. Następne kolory, odcienie granatu i niebieskiego, i tego wzięłam trochę, bo nie miałam za dużo z tej kolorystyki. A to jednak fajnie jest, jak, jak na tej broszce znajduje się sporo odcieni, jak są maty, jak są błyszczące i w różnych odcieniach. Więc tutaj mam takie fajne granaty. Zamówiłam też trochę zieleni. O, tu mam takie, takie jakby kryształki malutkie. Tu jest taka ciemna zieleń połyskująca. Tutaj już trochę ciemniejsza i jeszcze jaśniejsza. I tu jeszcze jest taka ciemna zieleń, więc będę na pewno szyła w następnym, na, na najbliższym czasie y, liście monstery. Y, Tutaj też mam jeszcze takie, takie miedziane, które fajnie wyglądają na wykończeniu, na obszyciu w koło. I złote, które już tutaj pewno są i je dosypię. Jakiś fajny fiolet.
Następny turkus, bo y, turkusowa broszka też bardzo fajnie y, miała swoje takie pięć minut. Y, tutaj mamy taki srebrny kolor, też będzie fajnie wyglądał na obszyciu broszki. Y, następny żółty, bardzo podobny do tego, z tym, że no odrobinę się różnią, ale to nieważne, na pewno tych kolorów będzie potrzeba na wiosnę sporo więcej. Um, tu jest jeszcze jedna zieleń i widzę, że takie też już mam. Słuchajcie, jak się kupuje przez internet, czasami trudno mm, porównać te kolory. Taki już mam, ale wyszywałam nim, o, słonia nim wyszywałam, więc on fajnie wyglądał. I tu mamy jeszcze takie połyskujące fiolety. No i trochę czerwieni, bo czerwieni miałam mało, ale wydaje mi się, że, że jeszcze powinnam zamówić. Tu są takie szkliste czerwone, matowe czerwone i takie, te są takie bardziej w bordo, a te jest taka strażacka czerwień. I do tego oczywiście yy, nici. Nici ja wyszywam cieniutką żyłką, yy, więc yy, tak, to jest bardzo przydatne i to jest, kochani, całe moje zamówienie. Tym razem tyle, więc ja sobie tutaj teraz spróbuję rozplanować do moich pojemników. No i zabieram się za dalsze szycie. A teraz Wam, kochani, powiem, ile zarabiam na broszce. Yy, uszycie takiej broszki na, na materiały zużywam gdzieś około dwudziestu pięciu złotych. To jeszcze zależy, jakie materiały są użyte, ile kryształów, bo one są najdroższe, no i cała reszta. Ale kochani, to nie jest wszystko. Taką broszkę to ja szyję mm, około dziewięciu godzin. Zazwyczaj nie jest to w ciągu jednego dnia, no bo ja mam jeszcze inne rzeczy do zrobienia, więc praca dzieli się na dwa dni. Tym bardziej na przykład jak mam dzień, że nagrywam coś dla Was, gdzie samo nagranie jest czasochłonne i montaż i nie mam tyle czasu na szycie. I moi drodzy, moja praca kosztuje na dzień dzisiejszy pięć złotych na godzinę. Tak.
Tyle kosztuje moja praca. pięć złotych na godzinę. Yy, są broszki, które szyję dłużej, są broszki, które szyję krócej. Ym, I teraz pytanie, czy to się opłaci? Więc powiem Wam tak. Otóż opłaci się cokolwiek robicie. Yy, czy to jest taki zysk, czy to jest taki zysk, to jednak zawsze jest zysk. Jeżeli ktoś na przykład mm, siedzi w kącie i płacze, że y, ma za mało pieniążków, to niech sobie znajdzie jakąś swoją pasję, którą będzie mógł przekuć w jakiś mniejszy lub większy zarobek. Y, ja mm, myślę, że z każdą moją broszką y, zdobywam wiedzę, y, robię y, to wszystko y, dokładniej, bo nabieram wprawy, nabieram doświadczenia, a jednocześnie cały czas myślę, co zrobić, żeby sobie pracę usprawnić i żebym mogła sobie takich broszek uszyć więcej. Zainteresowanie jest, co mnie bardzo, bardzo cieszy. I na razie to właściwie to jest stricte moja satysfakcja, bo nawet to trochę, co ja zarobię, to w tej chwili inwestuję w swój warsztacik, czyli zakupuję materiały, ewentualnie zakupuję sobie sprzęty czy rzeczy, które ułatwią mi pracę. Taką rzeczą jest tamborek, zwykły tamborek, na który naciągam sobie tutaj jakieś takie... Ja, słuchajcie, znalazłam w swoich zasobach taką, miałam taką organzę, już nie będę jej w tej chwili wyciągała, która mi się do niczego już w tej chwili nie przyda, a ona jest tutaj taką membraną, na którą naszywam sobie filc i wtedy mi jest łatwiej wyszywać broszkę. I tak jak kiedyś już Wam pokazywałam, następną rzeczą, którą kupiłam, żeby sobie usprawnić pracę, to jest taki chwytak. Taki, wiecie, to jest taki pewno warsztatowy chwytak, bo taki yy, prawdziwy chwytak na tamborek, bo to jest chwytak na tamborek, no to koszto, kosztuje od stówy wzwyż. Są i takie po trzysta i po czterysta. One są wtedy takie fajne, wieloprzegubowe. Można sobie tamborek ustawić w jakiej się chce pozycji. To jest wtedy mocowane do biurka na takiej wysokości, jak Wam potrzeba, pod takim kątem, jak potrzeba. No ale To są już znowu dodatkowe pieniążki, więc ja sobie tym razem niskobudżetowo zorganizowałam taki chwytak i tym sobie przytwierdzam ten taborek do blatu mojego biurka i ewentualnie obniżam sobie fotel albo podwyższam, żeby sobie um, znaleźć ten, ten dobry poziom do, do szycia, bo powiem Wam, że y, szycie kilka godzin w jednej pozycji, no to <laughs> wiecie jak to jest, cokolwiek by się robiło przez wiele godzin w takiej jednej takiej wymuszonej pozycji jakby, to nie do końca dobrze działa na nasz kręgosłup. Następną rzeczą, którą sobie do mojego warsztaciku zorganizowałam, żeby mi było szybciej, łatwiej i przyjemniej, to są wszelkiego rodzaju organizery. Bo ja już Wam pokazywałam kiedyś, ja miałam na biurku całe mnóstwo tych torebeczek, z których niektóre się koraliki powysypywały i miałam totalny miszmasz, a teraz staram się, żeby wszystko odkładać w swoją szufladkę, żebym wiedziała, gdzie czego poszukać. I to mi też jakby usprawnia moją pracę. Słuchajcie, jeżeli praca przynosi satysfakcję, radość, to ona z czasem, yy, zobaczcie, tak wygląda ta broszka, to ona z czasem yy, będziemy ją wykonywały pewniejszą ręką, yy, szybciej i dokładniej. Yy, ja oprócz tego staram się też, żeby wszystkie moje prace były, jak wiecie, ładnie zapakowane, żeby każdy miało jakąś taką oprawę, bo yy, słuchajcie, choćbyście dostały najcenniejszy pierścionek, jeżeli on byłby podany Wam w garści, tak, w zamkniętej dłoni, proszę bardzo, proszę, no to jakby cały czar pryska. A tutaj jest ważne ym, drobne rzeczy, które tworzą y, tą jakby taką otoczkę, tak, taką aurę y, czegoś y, fajnego. Odpakowujemy sobie paczkę. Y, widziałyście na moich innych filmach, jak ja pakuję swoje rękodzieło, czy to były obrazy, czy to broszki, czy ewentualnie jak będą jeszcze inne rzeczy. Staram się, żeby osoba, która otrzyma taką przesyłkę, już od pierwszego momentu czuła e, taki dreszczyk e, przyjemnej emocji. Rozpakowuje się, wszystko jest pięknie zapakowane y, i rozpakowując się Yy, człowiek już się cieszy. Yy, teraz nie wiem, czy to będzie widać. Tu może tak delikatnie, to, to tutaj może yy, kiepsko to widać, ale mam już wypara, wypalarkę ze swoim logo. To jest tutaj czterolistna koniczyna i napis e, Świat Boni Handmade. I e, może to nie jest zbyt jaskrawe i tak dalej, ale jeżeli ktoś kiedyś trafi na moją broszkę, e, to e, od, od tego motylka, od tego, od tej ważki rozpoczyna się właśnie, e, wszystkie broszki będą tutaj miały e, takie wypalony mój znaczek. To jest taka drobna pierdoła, a słuchajcie, ja się z tego tak cieszę, jak, jakby nie wiem co. I to, że w tej chwili za to są naprawdę małe pieniążki, to, to, to jakby bezcenna jest ta radość, bezcenna jest ta przyjemność tworzenia, bezcenne jest też to, jak przysyłacie mi zdjęcia z tym, co ode mnie otrzymujecie, co zakupiliście, jak piszecie mi, że doszło, dotarło, że jest ładne, że, że się cieszycie. No to to już są takie, ta, to jest taki niewymierny zysk. To jest coś, co działa na moją psychikę, na moje dobre samopoczucie, a to jest bezcenne. Uwierzcie mi, to jest bezcenne. Więc jeżeli ktoś ma jakąś pasję, czy to są jakieś robótki, czy nie wiem, pieczenie ciast może dla znajomych, dla rodziny, nie wiem, jakieś zaprawy letnie, które ktoś na przykład by odkupił w czasie zimy. Możecie sobie już wcześniej porozmawiać z kimś, czy byłby zainteresowany takimi waszymi przetworami, albo no, no, no nie wiem, jakiekolwiek inne rzeczy. Ja pokazuję tutaj na moim kanale całe mnóstwo różnego rękodzieła. Jedne są bardziej, trochę są mniej skomplikowane, dla każdego coś miłego i nawet dla osób, które no, nie mają jakichś specjalnych zdolności manualnych, ale ym, chcą spróbować, no to moje takie D I Y y, y, zawsze Wam tym troszeczkę pomoże. Więc y, tak, kochani, taka moja dzisiaj pogaducha na temat y, tego, ile zarabiam na broszkach.
Dobrze, kochani, film krótki, bo no ja siadam i szyję. <laughs> Ale mam nadzieję, że chętnie wysłuchaliście tego, co chciałam Wam powiedzieć. Życzę Wam miłego dnia, kochani, i do zobaczenia. Pa, pa!